Dzień dobry. Mam na imię Aneta i serdecznie witam Cię na moim kanale YouTube. Od ponad miesiąca przebywam z rodziną w Tajlandii. Jesteśmy tutaj na dłuższym urlopie. I w dzisiejszym nagraniu chciałam się z Tobą podzielić informacją o tym, czy można w ogóle i czy warto gotować w Tajlandii na własną rękę. Czyli zaczynamy. Zapraszam. Jak już wspomniałam, od ponad miesiąca mieszkam z rodziną w tajskim domku na południu Tajlandii, w Ao Nang. I już po tym miesiącu mogę coś więcej <laughs> powiedzieć na temat tego, jak nam się tutaj żyje. W pierwszej kolejności na warsztat biorę kwestię gotowania, bo jest to bardzo ważny <laughs> temat dla nas rodzinnie. I cóż, pamiętam moje pierwsze nagranie, które wrzuciłam na mojej ściance facebookowej po tygodniu mieszkania w naszym domku i 3 tygodniach bycia w Tajlandii. No, byłam, delikatnie mówiąc, taka troszeczkę przestraszona, ale z dobrą nadzieją patrzyłam na przyszłość. Dlaczego? Pierwsze 2 tygodnie w Tajlandii stołowaliśmy się w knajpach. Pierwszy tydzień to był w Bangkoku, mieszkaliśmy w hotelu. Pierwszy tydzień w Ao Nang również mieszkaliśmy w hotelu, a później przenieśliśmy się do naszego domku. No i po tygodniu mieszkania w tymże domku zrobiliśmy pierwsze próby gotowania. Było to dla nas wyzwaniem. Przede wszystkim, cóż, tajskie jedzenie jest pyszne i myślę, że nikogo, kto lubi tą kuchnię, ktokolwiek jej spróbował, nie trzeba przekonywać. My tę kuchnię bardzo lubimy. Chętnie stołujemy się w lokalnych restauracjach, mamy już swoje ulubione, mamy swoje ulubione dania, uwielbiamy naleśniki roti na słodko i różne inne smaki, <laughs> nie tylko na słodko, uwielbiamy zupy tajskie. Natomiast przeniesienie tej kuchni tajskiej na warunki domowe było dla mnie sporym wyzwaniem. Przede wszystkim z czym się to wiązało? Wiązało się to z produktami. Nasze pierwsze wizyty w marketach to był totalny chaos. Zapoznawanie się z produktami, próba rozróżniania, co do czego służy. Wiele produktów jest w języku tajskim, więc niełatwo jest rozszyfrować, co do czego służy. Metodą prób i błędów próbowaliśmy, testowaliśmy produkty. Na początku <laughs> braliśmy te, które były w języku angielskim, gdzieś tam składy były potłumaczone, nazwy były potłumaczone, później już z tłumaczem i małymi krokami stawało się coraz łatwiej. No dobrze, ale produkty marketowe to nie wszystko. Tajlandia słynie z dobrego jedzenia, ze świeżego jedzenia, z owoców, warzyw i rzeczywiście to jest jej plus. Dodam, jeżeli jesteśmy przy marketach, że no, niestety pomijając ten dostęp do świeżych, przepysznych rzeczy, Jest to dużo żywności wysoko przetworzonej. Do tego licznie używany, bardzo, bardzo w dużym stopniu używany cukier. Trzeba sprawdzać produkty, trzeba weryfikować sosy. Sos sojowy może być różny w składzie, znamy to również z Polski. Sos rybny może być różny w składzie, a nawet sos, nie sos, ale olej sezamowy może być różny w składzie. I w momencie, kiedy podchodzę do półki i widzę olej sezamowy w różnej cenie, zastanawiam się dlaczego. Patrzę na skład i widzę, jeden ma 100% oleju sezamowego, drugi ma 50% oleju palmowego w składzie, więc warto na to zwracać uwagę. No i tak jest z każdym produktem. Do tego przeliczne zupki, takie instant na szybko, które może niekoniecznie służą. Więc to jest taka jedna część Tajlandii i tych dostępnych produktów, w dużym stopniu przetworzona żywność i to, co mamy świeże. Więc supermarkety, dla mnie bardziej ta przetworzona i rzeczy, które są właśnie świeże, więc to są warzywniaki, to są lokalne rynki i ogromny wybór owoców morza na takich rynkach, warzyw, owoców. Owoce może nie były dla nas aż tak dużym wyzwaniem. Dużo jest, można wygooglać dużo, dużo nazw, porównać zdjęcia i tak dalej. Warzywa były dla mnie większym wyzwaniem. Tutaj chodziłam, moje pierwsze tygodnie były takie, że chodziłam do warzywniaka, na początku nieśmiało sprawdzałam, później zaczęłam robić zdjęcia, sprawdzałam w internecie, co to jest, później zaczęłam zagadywać sprzedawców, pytać, co do czego służy, czasami po angielsku, czasami z translatorem, z tłumaczem w języku tajskim i tak małymi krokami poznałam coraz więcej produktów. No i doszło do tego, że weszła na nasz stół pierwsza zupa, zupa na mleczku kokosowym. Oczywiście troszeczkę przenosiłam <laughs> te rzeczy z restauracji na warunki domowe. Ja uwielbiam gotować. Wydaje mi się, że jestem dosyć kreatywna w tym temacie, szczególnie teraz tutaj w Tajlandii. I to jest dla mnie ogromna lekcja i też pokaz tego, że rzeczywiście w kuchni, nawet można w kuchni być kreatywnym, co niby jest takie oczywiste, a będąc gdzieś w kraju dalekim, no zdecydowanie innym niż Polska, ta kreatywność staje się <laughs> jeszcze większa, więc tak, warzywniaki, ogrom ziół, świeżych warzyw. I tak weszła, tak jak powiedziałam, pierwsza zupa na mleczku kokosowym, później taka Później był rosołek z różnymi warzywami. Zupy naprawdę zaczęły wychodzić nam pyszne. A jesteśmy już nawet na etapie, kiedy mój mąż zrobił pierwszego pad thaia, więc <laughs> mały sukces. No początki nie były takie. Już znamy więcej owoców, próbowaliśmy mangustynek, próbowaliśmy longanu, marakui, którą kochamy. Banany są przepyszne, wyjątkowo, naprawdę banany tutaj smakują wyjątkowo. Generalnie owoce w kraju, w którym dojrzewają, zawsze smakują wyjątkowo. No a jeszcze wiele, wiele owoców i warzyw przed nami do spróbowania, więc pierwsza sprawa jest taka, że nauczyliśmy się troszeczkę tej kuchni tajskiej i tak polsko-tajsko gotujemy w domu z całkiem dobrymi efektami. Innym wyzwaniem było dla nas i zupełnie osobnym tematem było, i tego na początku się <laughs> podejmowaliśmy w pierwszym tygodniu, było gotowanie po polsku. To, szczerze powiem, sprawiło, że ja byłam troszeczkę taka podłamana, <laughs> no bo co, najprościej ugotować polskie danie, tylko ugotować polskie danie z produktów, które niekoniecznie są dostępne, nie jest już tak prosto. My lubimy buły, lubimy chleby, lubimy nabiał. Niestety jedne i drugie produkty tutaj w Tajlandii nie są popularne. Pieczywo jest, ale bardzo słabej jakości. Można oczywiście znaleźć lepsze, ale trzeba bardzo poszukać. Mamy już namierzoną Waonan piekarnię i myślę, że wkrótce spróbujemy chleba, zobaczymy, czy można go chociaż troszeczkę porównać do tego polskiego. No i nabiał, który jest produktem takim tutaj, wydaje mi się, z wyższej półki. Pokazuje to <laughs> również cena, nie jest popularne, sery są dosyć drogie, mleko jest, no ale jesteśmy w kraju, który słynie z mleka kokosowego, więc warto próbować tego mleka i właśnie tego mleka dodajemy do różnych potraw. No więc pierwsze próby gotowania <laughs> po polsku były takie, że nasz pierwszy obiad w naszym tajskim domu to były ziemniaczki gotowane z koperkiem. Znalazłam w warzywniaku koperek. Była mizeria, co prawda, na jogurcie, ale był jogurt. No i były kotlety, które miały robić troszeczkę za kotlety schabowe. No i to był schab, tyle że schab w tempurze. <laughs> To było bardzo dobre, naprawdę było bardzo dobre, smakowało nam, można powiedzieć, że przypominało naszego schabowego. A później już było coraz łatwiej. Jak już znalazłam w sklepie mąkę i połapałam się, że jest ta mąka, że jest proszek do pieczenia, że jest soda, no to już zaczęło być łatwiej. Weszły pierwsze naleśniki, naleśniki na mleku kokosowym, pyszne, mięciutkie, do tego dżemik z ananasa lub tajski miodek, też bardzo dobry, wyjątkowy, troszeczkę inny w smaku niż nasze.
No a później placuchy, dzieci lubią placuchy, więc takie rzeczy najprostsze. Korzystamy z tego, że nasze brzuchy odpoczywają w pewnym sensie od glutenu, od nabiału, bo jemy go tutaj mniej. Więc tłumaczymy sobie, że wyjdzie nam to na zdrowie. No i jest fajnie, jest fajnie, jest ciekawie, jest coraz ciekawiej. Zobaczymy, jak będzie dalej. Myślę, że kulinarnie bardzo się <laughs> rozwiniemy. Przed nami święta Bożego Narodzenia. Ja, będąc trochę przezorną, wzięłam ze sobą kilka rzeczy, które wiedziałam, że być może się przydadzą. Wzięłam drożdże w proszku, więc racuchy już u nas były. Ale zastanawiam się, co jeszcze można tutaj zrobić z takich drożdży w proszku, nie mając patelni, nie mając piekarnika, bo niestety nie mamy tutaj piekarnika, ponieważ nadchodzą święta, a święta fajniej jest zjeść piernika, to wymyśliłam, że może zrobimy piernika z patelni. Troszeczkę zostałam <laughs> obśmiana przez znajomych, ale znalazłam przepis na piernika z patelni, więc no, mamy jeszcze trochę czasu do świąt, więc zobaczymy, jak wyjdzie piernik z patelni. Otwieramy się na nowe, więc ważne jest, żeby mieć w sobie tę otwartość, chęci i jest po prostu prościej. Więc jedzenie tajskie oczywiście, knajpy jak najbardziej, ale gotowanie na własną rękę oczywiście też. Dlaczego? Dlatego, że no mamy małe dzieci, mamy 3-latka i 6-latkę na pokładzie, więc nie wyobrażam sobie, żeby non-stop stołować się w restauracjach. Uważam, że takie domowe jedzenie, gdzie wiemy, co wkładamy do garnka, ma pewną przewagę i dla rodziny czteroosobowej, mimo tajskich warunków cenowych, chyba zawsze będzie bardziej się opłacało gotować w domu. Więc tak, gotujemy, smakujemy w lokalnej kuchni i bardzo się cieszymy, bo to jest bardzo fajne kulinarne doświadczenie, które bardzo polecamy. No i chyba to wszystko na dzisiaj. Podzielcie się w komentarzu, czy to było w ogóle ciekawe, czy było coś odkrywczego, czy w jakiś sposób pomogło w zrozumieniu tego, jak ten świat tajski od kuchni funkcjonuje w warunkach polskich. Jeżeli uznacie, że ten film był ciekawy, to bardzo proszę o paluszek w górę. Zapraszam do subskrypcji. Ten odcinek jest takim pierwszym z cyklu tajskiego. Będziemy tutaj w Tajlandii jeszcze przez kilka miesięcy, więc już mam w głowie kolejne plany na kolejne odcinki. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam.